Przyjechałyśmy, żeby wygrać, bo no nie da się ukryć, że mamy bardzo mocny skład, ale też trzeba wziąć pod uwagę to, że już każda jest po sezonie, więc gdzieś tam no na pewno nie dajemy z siebie stu procent, za co przepraszamy, ale no po prostu mamy troszeczkę też inne priorytety, jednak to zdrowie jest dla nas najważniejsze. Są tutaj drużyny, które są w gazie, które cały czas trenują i na pewno nam się będą stawiać, tak zresztą jak drużyna pierwsza dzisiaj. Ale tak jak powiedziałam, przyjechałyśmy tutaj, żeby wygrać. No na pewno cały ten klimat, bo jednak jest to taki turniej raz w roku, żeby, że można się spotkać z innymi dziewczynami, z innymi miastami. No i jeszcze w tym roku w Krakowie, gdzie to jest moje rodzinne miasto, także w ogóle już super. Stawiamy na pierwsze miejsce, ale wiadomo, no jak będzie, no to z takiego wyniku będziemy zadowolone. Ważne, żeby każda stąd wyjechała zdrowa.
Bardzo lubię, na pewno przez atmosferę tutaj panującą. Możemy też spotkać znajome grające w, w innych drużynach, z którymi się na przykład ligowo też spotykamy. No i ogólnie atmosfera całych ampów. Myślę, że jest bardzo e, zróżnicowany, bo wiem, że są drużyny, które grają na bardzo wysokim poziomie i to są drużyny, które no praktycznie cała liga na przykład. Oraz e, pewnie zlepek dziewczyn, że tak powiem, które grają w różnych drużynach i pewnie nie są do końca zgrane. Więc ciężko w sumie powiedzieć, czego się spodziewać. No w tamtym roku miałyśmy mistrza, więc dobrze by było obronić po prostu ten tutu, y, tytuł. Ale wiem, że może być ciężko, bo no, mamy trochę dość okrojony skład i sporo kontuzji było i przeciążeń po sezonie ligowym, ale mam nadzieję, że jak najwyższe cele.
To jest taka super impreza sportowa, można spotkać bardzo dużo swoich znajomych, z którymi się na co dzień już nie widujemy. E, No i że jednak jest już po sezonie, a jeszcze można sobie fajnie, fajnie pograć. Bo to już są finały, więc tutaj każdy, wiadomo, walczy o wszystkie punkty. No my teraz grałyśmy mecz z A W F-em z Poznania, wygrałyśmy dwa zero, ale no, no, no trzeba było się naprawdę przyłożyć, żeby wygrać ten mecz.
Rozpoczęliśmy właśnie turniej kobiecy Akademickich Mistrzostw Polski w piłce siatkowej kobiet. Do rywalizacji przystępuje szesnaście drużyn wyłonionych w czterech półfinałach. E, Także już za dwa dni poznamy nowego akademickiego mistrza Polski. Tak, wszystkie mecze są transmitowane na żywo na kanale YouTube, także wszystkich serdecznie zapraszamy do kibicowania swoim drużynom, ponieważ niestety dalej nie, ma, nie możemy przyjąć na publiczności żadnej.